Witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku Reguł Gry. Dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób ludzie się przejmują opinią innych, dlaczego się przejmują opinią innych i w jaki sobie sobie, sobie z tym poradzić. Zacznijmy od tego, że można włożyć sobie taką koszulkę, jak, jaką otrzymałem od mojego syna, czyli Super Tata. Jest tutaj napisane: być jak mądry jak Iron Man, silny jak Hulk, szybki jak Superman i dzielny jak Batman. Właśnie. I teraz możemy poszukiwać w sobie różnego rodzaju cech, mocnych stron po to, żeby poczuć się pewnym siebie. I tak naprawdę na koniec dnia o to właśnie chodzi, ponieważ kiedy przejmujemy się opinią innych? Dlaczego i kiedy? Przejmujemy się opinią innych wtedy, kiedy nie mamy opinii na temat nas samych. I kiedy uważamy, że ta opinia innych ludzi może faktycznie być prawdą. W związku z tym stres pochodzący z zamartwiania się, co inni o mnie powiedzą, bierze się tak naprawdę z naszej głowy, nie z krytyki ludzi, nie z tego, co oni nam mówią. Oczywiście znacznie przyjemniej jest słyszeć pochwały i wsparcie niż krytykę, więc faktycznie trzeba się nauczyć siły mentalnej, trzeba wytrenować swój umysł, żeby sobie z tą krytyką radzić. Ale przede wszystkim trzeba sobie poradzić z krytyką, którą my w swojej głowie tworzymy. Bo częściej słyszymy krytykę na temat nas samych w naszej własnej głowie. I albo też nas, nasz głos wewnętrzny, my sami na siebie najeżdżamy, albo wyobrażamy sobie, że ktoś może o nas powiedzieć, że gdy wejdziemy na przykład na plażę, to ktoś powie: u jaki gruby, u jaki chudy, o jaką ma oponkę, u jakiego ma małego siusiaczka, u jakie ma małe piersi. Prawda? Czyli to jest w naszej głowie. dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy jest w naszej głowie, których się i one się nigdy nie wydarzą. I teraz w związku z tym zamartwianie się, martwienie się o opinię innych bierze się z tego, że nie mamy opinii siebie na nas samych albo ona jest bardzo, bardzo słaba. W związku z tym musimy zacząć od wypracowania odpowiednio dobrej, zdrowej opinii na nas samych, o nas samych. Teraz nie chodzi o to, żeby pozytywnie tylko myśleć, bo ja nie jestem zwolennikiem pozytywnego myślenia, bo bardzo łatwo z pozytywnego myślenia wejść w magiczne myślenie. Ja jestem zwolennikiem zdrowego myślenia. Zdrowe myślenie jest to połączenie racjonalnego myślenia z pozytywnym myśleniem właśnie. Ale żeby ono faktycznie było zbalansowane, potrzebujemy zadać sobie kilka pytań. Czy to, w jaki sposób myślę, jest oparte na faktach obiektywnych, które mogę na- nagrać na kamerę? Czy to myślenie w zdrowy sposób wpływa na moje ciało, czy mnie spina, czy nie? Czy jest wspierające dla mojej psychiki? To są trzy pierwsze pytania.
I teraz, kiedy myślę sobie o sobie samym, pozytywnie, negatywnie, realnie albo nie, to pytanie, jakie korzyści mam z tego myślenia? Czy tylko takie, że się pompuję, czy takie, że czuję się osadzony i nie ranię nikogo? A pytanie, jakie są zagrożenia również tego myślenia? To jest pięć pytań zdrowego myślenia w Change Value Process, w kole pytań Change Value Process. I na końcu jest szóste, bo w sumie jest sześć pytań zdrowego myślenia. Mówimy to, jak chcesz myśleć o sobie. Aby twoje myślenie o tobie było oparte na faktach, zdrowe, wspierające, korzystne i zabezpieczało zagrożenia. Bo mówienie o sobie, jestem beznadziejny, nie jest oparte na faktach, bo nie we wszystkim jesteś beznadziejny, nie jest wspierające. Zagraża tobie, że doprowadzisz siebie do marazmu, nawet depresji. Ale pytanie, jakie są korzyści? Ponieważ część osób, która myśli, jestem beznadziejny, motywuje się w ten sposób. Czyli korzyść jest, dlatego nie tak łatwo wyplenić ze swojej głowy tego typu myślenie. Ale zarazem, kiedy myślimy, jestem super, wszystko mi się uda, to też nie jest oparte na faktach, ponieważ nie wiadomo, czy ci się wszystko uda i według jakich kryteriów jesteś super. Teraz pytanie, czy jest korzystne? Oczywiście, że tak, bo, bo nakręca pozytywnie, ale jakie są zagrożenia? Takie, że możemy mieć przerośnięte ego, brak pokory, że nie będziemy empatyczni, że nie zauważymy zagrożeń na naszej drodze, bo tylko i wyłącznie będziemy myśleć pozytywnie, że wszystko się uda. I w związku z tym trzeba nauczyć swój umysł balansować. Tym się zajmujemy w Supportersach, czyli w Międzynarodowym Centrum Nowoczesnej Psychologii i Terapii. Tym się zajmujemy w Instytucie Liderów Zmian, kiedy prowadzimy szkołę terapii, coachingu i psychoterapii. Uczymy ludzi, jak mają pomagać innym, ale uczymy innych, jak mają pomóc sobie. I teraz, żeby poradzić sobie ze stresem, który wynika z, ma- z zamartwiania się, co inni o mnie powiedzą, również trzeba wykonać w swojej głowie kilka innych procesów samodzielnie albo właśnie z pomocą terapeuty czy coacha. Trzeba często uporządkować swoją przeszłość, ponieważ to z przeszłości mamy zapisane schematy, gdzie rodzina, gdzie przyjaciele, gdzie nauczyciele, gdzie bliscy mówili nam: nie dasz rady, będziesz słaby, uważaj, nie rób tego, bo co inni powiedzą, może jednak się nie wychylaj, bo cię uznają za głupka, może jednak nie próbuj, bo jak ci nie wyjdzie, to cię wyśmieją. I teraz część z tych osób chciała nas skrzywdzić, chciała podciąć nam skrzydła, bo wtedy czuli, czuli się lepiej, bo my nie osiągnęliśmy wtedy sukcesu. Ale część osób mówiła te słowa z dobrą intencją, tylko nie wiedziała, jak to powiedzieć w odpowiedni sposób, żeby nie zranić też naszej psychiki. Mówiła z dobrą intencją, ponieważ obawiała się faktycznie, że ktoś nas wyśmieje, że ktoś nas skrzywdzi. Więc mówi, hej, uważaj, oni mogą cię skrzywdzić, hej, uważaj, oni mogą cię wyśmiać, może jednak się nie wychylaj, może jednak nie, nie idź, nie recytuj wiersza, może jednak nie występuj publicznie, może jednak nie śpiewaj.
Ale robili to z dobrą intencją, tylko że nie umieli mądrze tego zrobić, bo, za, bo mogli powiedzieć, słuchaj, jest zagrożenie, że cię wyśmieją, dlatego pytanie, co wtedy zrobisz? Ja tak staram się wychować swojego syna. Kupił sobie koszulkę taką w cekinki z dinozaurem, która jest obiektywnie męsko-damska, ale ktoś może powiedzieć, że jest bardziej damska. Więc ja, mówię, ja nie mówię mu, słuchaj, nie bierz tej koszuli, bo ona jest babska, będziesz wyglądał jak tit, tak? Albo słuchaj, wyśmieją cię, nie nakładaj tego, tylko słuchaj, bardzo podoba ci się tak, mi też się podoba, chociaż ja takich kolorów nie, nie przepadam i, i z, i z cekinami takiej, takiej koszulki bym nie nałożył. Natomiast jeśli ci się podoba, super, bardzo dobrze, rób to, co czujesz, jeśli nie krzywdzisz siebie albo kogoś. Tylko musisz wiedzieć o tym, że jest jedno małe zagrożenie. Ktoś może wyśmiać te cekinki i ten element różowego koloru. Co wtedy powiesz? I przygotowuję go do tego, że ktoś może. Nie stawiam go przed faktem boskim czy ojcowskim, że to jest złe, co robi, że to jest brzydkie, że to jest dziecinne, że to jest babskie. Tylko pokazuję mu zagrożenia i uczę go, jak może zareagować. Uczę go, żeby szedł za swoimi emocjami, za swoimi potrzebami, a jednocześnie, żeby umiał zareagować na zagrożenia. I to jest to balansowanie właśnie. To jest realizowanie intencji wspierania dziecka i jednocześnie, żeby uczyć go, żeby faktycznie mm, umiał zareagować, kiedy ktoś go by, by wyśmiał. Oczywiście nikt go nie wyśmiał i, i wszystko było okej, ale w innych sytuacjach doświadczał już jakiejś krytyki, doświadczał już jakiegoś popchnięcia i musi się nauczyć mm, reagować. Musi się nauczyć też o sobie w odpowiedni sposób myśleć, więc trzeba przepracować swoją przeszłość, gdzie często zapisane są schematy, czego nie powinniśmy, co powinniśmy, jacy jesteśmy i obraz nas samych, obraz naszego poczucia wartości często jest zaburzony przez opinie innych, których nie przepracowaliśmy. I one tkwią w naszej głowie. To jest trochę tak, jakbyśmy mieli cały czas wirusa na komputerze, który opóźnia działanie naszego komputera, który się wiesza, który powoduje, że jakiś program inny nie działa. Trzeba wyplenić tego wirusa, przeinstalować czasami jeszcze raz system. To jest trochę tak, jakbyśmy tworzyli piękny ogród, ale cały czas nie wycięli chwastów. Albo nie wycięli jakiegoś krzaka, który jest brzydki i który ma silne korzenie i niszczy inne piękne drzewa, które są bardziej wrażliwe. Trzeba te schematy, te wzorce, te przekonania wyplenić. I to jest bardzo ważny, bardzo ważny element. Kolejnym ważnym elementem jest to, co też mówiłem w nagraniach o toksycznych ludziach. Trzeba nauczyć się ripostować, trzeba nauczyć się odpowiadać na komentarze. Trzeba wziąć kartkę papieru, wypisać to, co ludzie negatywnego mogą o nas powiedzieć lub pomyśleć i nauczyć się ripostować kulturalnie albo mocno. Też to jest element pracy terapeutyczno-coachingowej, gdzie nie tylko przepracowujemy przeszłość i emocje, ale uczymy się lingwistycznie przygotować czasami do batalii faktycznie fizycznej, ale czasami do batalii między naszymi myślami a naszymi myślami. Ponieważ jakaś część nas mówi, e, nie uda się, wyśmieją, a druga część wtedy powinna powiedzieć, Ale skąd wiesz, że się nie uda? A nawet jeśli będą wyśmiewani, będą, będę wyśmiewany, ktoś mnie wyśmieje, to co z tego? Bo większość ludzi ma tak, o nie, wyśmieją mnie, no nie, to nie będę tego robić. Ale inny proces może zadać się w głowie, o nie, wyśmieją mnie. Za co mnie mają wyśmiać? No za strój, no za sposób mówienia. Okej, to czy chcę zmienić strój i sposób mówienia, czy chcę zaakceptować mój strój i mój sposób mówienia, aby czuć się z tym okej? Co uważam na temat mojego sposobu mówienia, co uważam na temat mojego stroju? Bo jeśli właśnie wykształcisz pomysł na ripostę, to tym samym to też cię nauczy twojej własnej opinii na temat siebie samego. I to jest właśnie kolejny element, wykształcić więcej konstruktywno, realno pozytywnych opinii na temat siebie samego. Ponieważ jeśli masz odpowiednie opinie na temat wielkości swoich piersi, swojego siusiaka, swojej pupy, swojego brzucha, swoich włosów, swoich oczu, swoich włosów, swojego pochodzenia, swojego koloru skóry, swojej płci, swojego wykształcenia, swojego poziomu zarabiania pieniędzy, swojego mieszkania, tego jak, jak spędzasz życie, to w jaki sposób funkcjonujesz, będziesz mieć opinie zdrowe, to nie będziesz bać się opinii innych. Bo jeśli bym ci powiedział, jesteś oszustem, to się przejmiesz? No prawdopodobnie nie, bo wiesz, że nie jesteś oszustem. Ale jeśli ci powiem, jesteś brzydki, jesteś brzydka, to może już się przejmiesz. Dlaczego? Bo jakaś część ciebie może tak uważać. I jakaś inna część ciebie nie ma opinii wystarczająco, wystarczającej, że jesteś piękny czy piękna. Albo nawet jeśli nie, nie chcesz uznawać, że jesteś piękny czy piękna, to, że nie jestem brzydki, nie jestem brzydka, tylko jestem jaki jestem. Akceptuję mój wygląd. Jeszcze innym elementem jest to, że jeśli faktycznie nam nie pasuje to, co jest w naszym życiu, jak wyglądamy, co robimy, jakie mamy wykształcenie, to czasami nie należy tego akceptować, tylko należy to zmienić. Ponieważ jeśli ktoś ma dwieście kilo nadwagi, ledwo co chodzi albo nie chodzi, to pytanie, czy ma akceptować siebie, czy ma to zmienić. Jeśli ktoś wstydzi się swojego braku wykształcenia, to może zaakceptować ten brak wykształcenia, a może zacząć się uczyć. I teraz nie wiemy, co jest najlepszą odpowiedzią. Natomiast to, że się boimy krytyki, to, że się boimy krytyki, o, jesteś z małego miasta, albo o, jesteś niewykształcony, to wynika z tego, że mamy albo brak akceptacji w sobie tego pochodzenia czy wykształcenia, albo nie podjęliśmy nigdy kroku, żeby to zmienić. Oczywiście pochodzenia nie zmienimy, kolor skóry nie zmienimy, wykształcenie możemy zmienić. Pytanie, czego chcemy. To, co możemy zmienić, może warto zmienić. A to, co warto zaakceptować, warto zaakceptować.
I w momencie, kiedy poskładasz te wszystkie elementy samodzielnie albo właśnie w pracy z zaufanym terapeutą, czy naszym terapeutą z naszego centrum, czy innego, komu zaufasz, uporządkujesz przeszłość, nauczysz się ripost, znajdziesz opinie zdrowe na temat siebie samego, siebie samej, zaczniesz zmieniać to, co jest do zmiany i akceptować to, co jest do zaakceptowania, to wtedy nauczysz się radzić z krytyką i opinią innych. I stres z tego wynikający zniknie albo będzie znacznie, znacznie mniejszy. Zapraszam Cię do zdrowszego świata mentalnego. Jak wiesz, z czego pochodzi przejmowanie się opinią innych, to teraz wiesz, co możesz z tym zrobić samodzielnie albo z pomocą zaufanego coacha czy terapeuty. Trzymam kciuki. Takie oto kolejne reguły gry. Powodzenia.